Pierwszy z nich z numerem 46, reprezentant Austrii, jest aus Österreich, Wolfgang Loitzl. No i teraz będzie bardzo, bardzo ciekawie, bo Loitzl niestety nie jest zadowolony z tego skoku. To nie był taki skok jak w pierwszej serii.
Niestety.
Przypomnę, w pierwszej 132,5, a teraz 126 metrów, 126 meter. Jednak 265,8 punktu, a więc jest Loitzl na miejscu drugim, zweiter Rang zurzeit für Loitzl, 265,8 Punkte.
Piąty.
A przed nami jeszcze dwóch najlepszych po pierwszej serii. Z numerem 50 lider generalnej klasyfikacji Pucharu Świata, Simon Ammann! No i również piękny skok. Pięknie pokazał się z dobrej strony teraz Simon Ammann. Przypomnę, w pierwszej serii 136 metrów.
135.
Teraz 131 metrów. 131 meter. I to powinno być prowadzenie dla Simona Ammanna, ale poczekajmy na łączną notę. Jeszcze sędziowie coś tam ustalają. Jest! 278,1 punkta. Simon Ammann na prowadzeniu. 278,1 Punkte. Damit erster Rang zurzeit für Simi Ammann. A na górze już siada na belkę lider po pierwszej serii 27.
Świri.
konkursu Pucharu Świata w Zakopane, Gregor Schlierenzauer! No i chyba nie mamy wątpliwości, kto wygrał dzisiejszy konkurs. Gregor Schlierenzauer!
3 metry. 133 Meter für Gregor Schlierenzauer aus Österreich. I teraz to jest tylko formalność, aby przeczytać Państwu łączną notę po dwóch skokach dla Gregora Schlierenzauera. 289,8 punktu, 289,8 punkty. Dawid Österreich für Schlieri Schlierenzauer. Proszę Państwa, za chwileczkę oficjalna ceremonia wręczenia.